Przekształcenie spółki to proces skutkujący zmianą jej formy prawnej, na przykład ze spółki komandytowej na spółkę z o o. W tym filmie opowiem o tym, jak długo trwa proces przekształcenia spółki i od czego to zależy. Typowy proces przekształcenia wymaga przygotowania planu przekształcenia, w tym sprawozdania finansowego przygotowanego dla celów przekształcenia, dwukrotnego zawiadomienia wspólników o planowanym przekształceniu, podjęcia przez wspólników uchwały o przekształceniu, złożenia wniosku do K R S o rejestrację spółki przekształconej i na koniec rejestracji spółki przekształconej w rejestrze przedsiębiorców. Ponieważ przekształcenie spółki jest skuteczne z chwilą wpisu spółki przekształconej do rejestru przedsiębiorców K R S, to ile potrwa proces przekształcenia w dużej mierze zależy od tego, ile czasu sąd rejestrowy będzie potrzebował na rozpoznanie wniosku o taki wpis. Zgodnie z przepisami sąd na rozpoznanie takiego wniosku ma siedem dni od daty jego wpływu. Jednak w praktyce często zajmuje to dużo więcej czasu, nawet do kilku tygodni. Czas trwania procesu przekształcenia będzie zależał też od działań, które leżą po stronie spółki. Między innymi od tego, jak szybko księgowość będzie w stanie przygotować sprawozdanie finansowe spółki dla celów przekształcenia oraz ile zajmie ustalenie ostatecznej treści umowy spółki przekształconej. W praktyce proces przekształcenia zwykle zajmuje od półtora do trzech miesięcy. Na czas trwania procesu przekształcenia wpływ ma również to, jaka spółka zmienia formę prawną i w jaką spółka jest przekształcana. Przykładowo w przypadku spółki jawnej, w której wszyscy wspólnicy prowadzą sprawy spółki, nie ma obowiązku sporządzania pełnego planu przekształcenia czy dwukrotnego zawiadamiania wspólników o planowanym przekształceniu, co pozwala znacznie skrócić ten proces. Z kolei w przypadku przekształcenia w spółkę akcyjną plan przekształcenia podlega obowiązkowemu badaniu przez biegłego rewidenta w zakresie jego poprawności i rzetelności, co może wydłużyć proces przekształcenia nawet o kilka tygodni. Kluczem do sprawnego przeprowadzenia procesu przekształcenia spółki jest jego dobre zaplanowanie i odpowiednie przygotowanie spółki do planowanych zmian. Podejmując decyzję o przekształceniu spółki, warto zwrócić się o pomoc do doświadczonych doradców, którzy pomogą szybko i bezpiecznie przeprowadzić ten proces. Po więcej informacji na temat tego, ile czasu potrzeba na przekształcenie spółki, zapraszam do opisu filmu. Tam znajdziecie szczegółowe informacje na temat czasu trwania przekształcenia, a także nasze dane kontaktowe.